Dzisiaj nam liturgia stawia przed oczy grzech ludu Bożego. Lud Boga został wyprowadzony z niewoli egipskiej. Przychodzą w wędrówce do ziemi obiecanej, przychodzą pod górę Synaj i tam Mojżesz zostawia ich na 40 dni. Wychodzi na tę górę, aby się modlić. Tam w ciągu 40 dni Bóg podarował mu dwie tablice kamienne z 10 przykazaniami, o których mówi Księga Wyjścia, że były wyryte palcem Boga. Były wyryte palcem Boga. 10 przykazań. Rabini, którzy komentowali ten tekst, zwracali uwagę na podobieństwo dwóch słów, Harut i Herut. Harut znaczy wyryty, a Herut znaczy wolność. Wolność. Bóg nadaje przykazania, przekazując je ludzkiej wolności, żeby człowiek też w wolności chciał je spełniać. Dzisiaj nam pokazuje pierwsze czytanie Mojżesza, który właśnie z tymi dwoma tablicami zamierza zejść na dół. A Bóg mu mówi: schodź szybko, bo ten lud, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej, sprzeniewierzył się. Sprzeniewierzył się. Na miejsce tego Boga, który ich wyprowadził i który teraz daje im przykazania skierowane do ich wolności, oni tworzą sobie zupełnie inny obraz Boga, złotego cielca. Złotego cielca. Mówią o nim: to jest twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. To jest ten Bóg. I ten Bóg ma postać byka odlanego ze złota. Jakby chcieli powiedzieć, że to, co ich wyprowadziło z Egiptu, to pieniądze i siła. Pieniądze i siła. To jest straszna nieprawda. Nie wyszli z Egiptu ani mocą pieniędzy, bo ich nie mieli, ani mocą siły, bo byli niewolnikami. Wyszli tylko dlatego, że Pan Bóg ich wybrał jako tych, którzy są najmniejsi i najbiedniejsi. I już nie mógł patrzeć na ich biedę. I już nie mógł patrzeć na ich cierpienie i w swojej sprawiedliwości opowiedział się całkowicie za nimi i wyprowadził ich nieprzygotowanych, wcale niegotowych, nie mających nic, nawet chleba nie mieli, żeby wyjść. Do dzisiaj używamy w Eucharystii przaśnego chleba, bo kiedy Pan Bóg wyciągał Izraela z Egiptu, to nawet nie mieli chleba. Był niezakwaszony. Wyszli z takim, jaki mieli.
Powiedzcie, jak to jest, że w którymś momencie zapominamy, jaki jest Bóg i zaczynamy Go sobie kompletnie inaczej wyobrażać. I na miejsce tego, który szanuje człowieka, szanuje jego wolność, prowadzi go słowem. Naraz umieszczamy wyobrażenia, które dla nas może są, co <laughs> dla nas są konkretniejsze. Złoto i siła. My tacy jesteśmy. Nam się wydaje, że tak właśnie, tak się kieruje światem, tak się zmienia świat. Masz złoto, nie? Jesteś kimś. Są takie, na pewnoście czytali zasady Murphy'ego, bardzo zabawne same w sobie, ale wśród nich ostatnia jest taka złota zasada Murphy'ego. Kto ma złoto, ten ustala zasady. I kto ma siłę, ten dyktuje zasady. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że taki sposób działania, pieniądz i siła, przenieśli na Boga. Nie? Odlali sobie złotego cię byka i mówią, to jest ten Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z niewoli. To jest ten Bóg. A Pan Bóg na to patrzy z Synaju, nie jest w stanie się rozpoznać. Nie jest nikim takim. Powód tego, że tak się stało, jest właściwie jeden, że Mojżesz zostawił ich na 40 dni. Ten, który ich prowadził, ten, który im pokazywał, jaki Bóg jest naprawdę, zostawił ich na 40 dni. 40 dni bez Mojżesza porzucili wszystko to, czego ich nauczył. Chcąc narzucić Bogu swoje własne o nim wyobrażenia, swoje własne o nim myślenie. Tak się dzieje też z Kościołem. Jeśli my pozwolimy sobie na przedłużający się dystans do Mojżesza, który nas prowadzi, którym jest Jezus Chrystus, jak my sobie pozwolimy na odłączenie się od Niego, jak pozwolimy sobie na taki czas, że Jego nie słuchamy, w Niego nie patrzymy, zaczynamy z Kościoła robić to samo, co oni zrobili tam na pustyni. I wtedy się zastanawiamy, co Kościołowi potrzebne: złoto i władza. A Jezus Chrystus patrzy na ten Kościół, który my budujemy i się w nim nie rozpoznaje. Pan Jezus nam tłumaczy w Ewangelii, jak to się dzieje. Jak to się dzieje, że w którymś momencie człowiek w środku ludu Bożego ustawia się przeciwko Bogu. I to jest to zdanie, które jest niesłychanie poruszające. Pan Jezus rozszyfrowuje mechanizm naszej niewiary. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga?
Człowiek ma chwałę, która pochodzi od samego Boga. Można by nawet powiedzieć tak, jak święty Franciszek z Asyżu powiedział, że dokładnie tyle człowiek znaczy, ile znaczy w oczach Bożych. Dokładnie tyle. Słuchajcie, jak tu jesteśmy, wszystkich nas Bóg widzi jako chwalebnych, bo my wszyscy dla Boga jesteśmy ważni. Jesteśmy tak ważni, że On za każdego z nas umarł na krzyżu. Jesteśmy dla Niego ważni, jesteśmy w Jego oczach chwalebni, bo Bóg zawsze widzi w nas, w każdej i w każdym z nas, widzi obraz swojego jedynego Syna. Stworzył nas na Jego obraz i podobieństwo. I taka jest naprawdę chwała człowieka. Nasz kłopot polega na tym, że w wielu sytuacjach Jezus mówi, nie szukacie tej chwały. Już wam nie wystarcza taka chwała. Już wam nie wystarcza to, w jaki sposób Bóg, mój Ojciec, was widzi. Nie wystarcza wam to, że macie w sobie taką godność, niepojętą godność, że każdy jest na obraz i podobieństwo jedynego Bożego Syna. Nie? I na co to zamieniamy? Na chwałę odbieraną od siebie nawzajem. A jak, słuchajcie, na miejsce tego, jak nas widzi Bóg, wchodzi to, jak my siebie nawzajem widzimy, to co się wtedy liczy? No wtedy się liczy kasa i władza, nie? To są nasze relacje między sobą. Kto jest między nami ważny? No ten, kto ma. I kto jest między nami ważny? Arcybiskup, nie? A ministrant biedny. Możemy wnieść w Kościół wszystkie takie fałszywe wyobrażenia, ostatecznie są fałszywe wyobrażenia Boga. I wtedy naprawdę Kościół, lud Boga musi się zmierzyć z własnym grzechem. Wiecie dobrze, że to jest dzisiaj wielki temat Kościoła. Pewnie zawsze tak jest. Może są momenty lepsze i gorsze w historii Kościoła. Przeżywamy taki moment dzisiaj, że nasz grzech jest grzechem publicznym. Wszyscy rozmawiają o grzechach Kościoła. To jest główny temat dzisiaj ludzi. Nie? I nie chodzi o to, żeby udawać, że go nie ma. Mieliśmy dzisiaj i wczoraj spotkanie wszystkich księży z naszej diecezji. Przytaczałem im taki fragment z nowego dokumentu papieża Franciszka, ogłoszony, właściwie udostępniony w języku polskim przedwczoraj. Chrystus żyje. Piękna adhortacja Franciszka. I on mówi tak: Matka Kościół, nasza matka i mistrzyni, ma zmarszczki na twarzy.
Ma zmarszczki na twarzy. I idzie z nami taka, jaka jest, bez żadnej operacji plastycznej. Takie ładne, takie franciszkowe. Kościół nie robi sobie operacji plastycznej, nie wygładza zmarszczek, nie cuduje ze swoją twarzą. Taką ma, nie ma innej. Nie potrzebujemy sobie robić liftingu i udawać, nie, nie, nie mamy żadnych problemów, nie. Nie, wszystkie nasze grzechy się na naszej twarzy odbijają. I dobrze, to znaczy nie udawajmy, że tego nie ma. Trzeba się z tym zmierzyć. Trzeba się z tym zmierzyć. Była pokusa, którą Mojżesz przeżył na modlitwie. Pokusa była taka: pozwól, żeby rozpalił się mój gniew na nich, chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynię wielkim ludem. To jest takie myślenie, jestem jedynym sprawiedliwym. Na mnie zostanie zbudowany nowy lud Boży. Na mnie. Taka pokusa, żeby wyrosnąć na grzechach ludu Bożego. Lud Boga zostanie unicestwiony, a ja zostanę wywyższony. To jest obraz bardzo konkretny. Ile razy mówimy, każdy z nas o grzechach Kościoła, o grzechach ludu Boga, to myślę, że warto sobie zadać pytanie, dlaczego? Jaki masz motyw? I czy w tym mówieniu, czy tym pokazywaniu grzechów ludu Boga nie ma takiej satysfakcji, a ja jestem inny, a mnie to nie dotyczy, a na mnie można zbudować coś dopiero wyjątkowego, nie? Rosnę, robię swój własny interes na dramacie ludu Bożego. Straszne, straszne, bardzo realne. Mojżesz tej pokusie się oparł, pokazuje nam jedyną sensowną postawę, jaką należy zająć. Znaczy Mojżesz staje przed Bogiem jako wielki orędownik swojego ludu. Jako wielki orędownik. I prosi, i błaga. Jest przed Bogiem w takiej postawie natarczywego, modlącego się przewodnika. Myśmy tylko usłyszeli fragment tej modlitwy Mojżesza. Jak macie ochotę i wrócicie do domu, to weźcie, otwórzcie sobie Biblię. To jest 32 rozdział Księgi Wyjścia. I na koniec tego rozdziału Mojżesz mówi do Boga tak: jeśli i mnie wybaczysz, to wymaż moje imię ze swojej księgi.
To jest dokładna odwrotność tej pokusy. Ja się dorobię na grzechach ludu Bożego. Dokładna odwrotność. On, który był bez winy, mówi do Boga, jeśli im nie przebaczysz, to mnie wyrzuć z tej historii. Wymaż mnie ze swojej księgi. To jest bardzo mocne. Z ludzi w ten sposób modlił się jeszcze tylko święty Paweł za swój własny naród. Kiedy mówi w jednym ze swoich listów, wolałbym być sam odrzucony, byleby ten lud odnalazł Zbawiciela w Jezusie Chrystusie. Nie? To ja mogę być sam odrzucony. To jest takie pragnienie świętych ludzi, którzy nie chcą być zbawieni bez swoich sióstr i braci. A którzy nie mają w sobie niczego z takiej postawy, to ksiądz Blachnicki nazywał syta cnota. Nie? Ja jestem w porządku, jestem wypchany tą swoją cnotą po dziurki w nosie. I co ci z tego? Wymaż mnie, jeśli mnie przebaczysz, wymaż mnie ze swojej księgi. Księga Boga to jest księga tych, którzy mają życie wieczne. Mojżesz kładzie na szali swoje zbawienie, swoje wieczne życie z Bogiem, a nie tylko to, że straci tam wysokie krzesło szefa narodu wybranego. No. Mówi o wiele poważniejszych sprawach. W taki sposób zastawiać się za lud Boży, w taki sposób zastawiać się za Kościół. Odrzucać od siebie te wszystkie pomysły własnej bezgrzeszności, własnej sprawiedliwości, własnej wyjątkowości. Oto ja, o, tu teraz mogę się pokazać jako ten jeden nieskazitelny i rosnę. Nie? Zrobię na tym jeszcze interes. Nie. Stań przed Bogiem tak jak Mojżesz, podnieś ręce i powiedz, bez nich nie chcę nigdzie iść. Ten papież napisał w tym dokumencie, w tym samym punkcie, kiedy mówi o matce i nauczycielce, jaką dla nas jest Kościół, która ma pomarszczoną twarz, to mówi, matki się nie zostawia w takiej sytuacji. To jest miłość, nie? Konkretna, nie jakaś wymarzona, nie do jakichś tylko własnych projekcji, nie? Jaki by to Kościół mógł być. Fajnie by było, żeby był bezgrzeszny. Byłoby fajnie, gdyby był święty i wyłącznie święty, ale żeby było cudnie, jakby każdy z nas od razu się nadawał na ołtarz, nie? I bez procesu kanonizacyjnego. Fajnie by było żyć w takim ludzie Boga i jakby było prosto Go kochać.
A kiedy jest taki właśnie, jak się objawił pod Synajem, a kiedy jest taki, jak się dzisiaj objawia w świecie, taki się pokazuje. Jest w nas taka determinacja modlitwy, jaka była w Mojżeszu, jaka była w Pawle, jaka jest w Jezusie Chrystusie, który nieustannie jest przed Bogiem jako nasz orędownik, widząc wszystkie nasze grzechy, widząc całe nasze bałwochwalstwo, ma ciągle wzniesione ręce do góry na krzyżu, wstawiając się za nami. Ja was nie sądzę, mówi dzisiaj Jezus. Ja was nie sądzę. Nie przyszedłem świata sądzić. Przyszedłem go zbawić. Piękne Słowo Boże, a też bardzo realne. Takie chodzące po ziemi. Chodzące po ziemi. To jest słowo odpowiednie do tego, kim jest chrześcijanin. Chrześcijanin ma chodzić po ziemi, ma mieć głowę w niebiosach. Tak. Ma patrzeć po Bożemu, ale chodzić mocno stopami po tej ziemi. Mocno po tej ziemi, taka jaka jest. Nie? Amen.